Dziś w tak szacownym gronie, w którym spotkaliśmy się, będziemy uczestniczyć w pewnym projekcie. Dokładnie nie wiem, co to za projekt, ponieważ zostałem tutaj wzięty z łapanki, ale mam nadzieję, że za chwilkę się przekonacie.
Kochani studenci, serdecznie zapraszam na Jackonalia, wasze święto, w tym roku online.
Online?
Widzimy się przed komputerami 9 czerwca, a ja Wam nawet zagram.
I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc.
No niestety sytuacja nie pozwala nam tutaj zrobić stacjonarnie wielkiej imprezy jackonaliowej, tak jak to powinno być, jak to powinno wyglądać święto studentów, więc organizujemy to online. Jeśli chodzi o pierwszy konkurs, który uważam, że ma super tutaj nazwę Sztos Los, będzie polegał na tym, że
9 czerwca 2021 roku o godzinie 10 w Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach władzę obejmą studenci. Tradycją jest, że podczas Jackonaliów Jego Magnificencja rektor symbolicznie przekaże im władzę.
Z okazji waszego święta przekazuję wam władzę w Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach. Symbolem tej władzy jest berło rektorskie. Życzę wam, żebyście mądrze zarządzali naszą wspaniałą uczelnią.
Dziękujemy i jednocześnie zapewniamy, że nie zawiedziemy zaufania pana rektora.
Tym samym rozpoczną się Jackonalia, święto studentów Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. W tym roku będą one w formie online. Insygniami rektora są łańcuch wykonany ze srebra, który tworzą ogniwa z monogramem UPH i znajdującym się poniżej orłem stanowiącym godło państwowe. Berło wykonane ze srebra, które tworzą głowica w kształcie korony z monogramem UPH i uchwyt. Rektor, prorektorzy i dziekani noszą togi i insygnia pełnionych funkcji podczas trwania podniosłych uroczystości.
I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, Się piwa. Na ulicy Żytniej, w niewielkiej mieścinie, stoi akademik, ze studentów słynie. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. A gdy siądziesz w trójkę, dojedziesz na Maja. Tam też są studenci, nawet niezła zgraja. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. Tutaj się bawimy, tutaj się kochamy, tutaj będą dzieci, jak bocian przyleci. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. A Jacek Drążkiewicz stara się jak może, umila nam życie o każdej porze. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa. I znowu Jackonalia są, i znowu nieprzespana noc. U nas tak bywa, napijemy się piwa.